Kinga Byzdra. Kinga, jak twoje zdrowie? Jest szansa, że zagrasz z Rosjankami?
Nie wiem jeszcze. Dzisiaj będzie trening. Chciałabym spróbować zobaczyć, jak to będzie i wtedy się okaże.
Ale bardzo cię chyba korci, żeby wejść na parkiet, pomóc dziewczynom, bo wczoraj widziałem, jak to przeżywałaś na trybunach, to aż było przykro patrzeć, że się marnujesz, siedząc tam, a nie grając.
Nie wiem, co ma oznaczać, że się marnuje. Nawiązując do tego, na pewno ciężko jest oglądać mecz tak z boku, nawet nie będąc na ławce rezerwowych. Widząc parę rzeczy, na przykład jakbym nawet chciała coś podpowiedzieć, to ciężko było, ponieważ na hali było naprawdę full ludzi. Myślę, że nawet jakbym chciała coś krzyknąć, to nikt by mnie nie słyszał i naprawdę ciężko, jeżeli chodzi o emocje i w ogóle to wszystko, naprawdę ciężko to się z boku ogląda.
Ale krzyczałaś bardzo głośno, to w ogóle jestem pełen podziwu, że jesteś w stanie dzisiaj normalnie mówić.
To nie ma różnicy. Z tego co wiem, to parę dziewczyn nawet mnie słyszało, ale to w ogóle nie zmienia faktu.